Emocje po balu i szkolnym meczu koszykówki jeszcze do końca nie opadły, a już szykują się kolejne. Mateusz organizuje urodziny w aquaparku. Natalka już poszła? Tak, spieszyła się do domu. Ech, pewnie cały czas ma do mnie żal. No wiesz, trochę się jej nie dziwię. Okej, mam do ciebie prośbę. Przekażesz jej zaproszenie? Zaproszenie? Jakie znowu zaproszenie? Co znowu organizujecie? Tym razem moi rodzice organizują mi urodziny w aquaparku. Chciałbym zaprosić tam was wszystkich. Mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. Wiesz co, nie liczyłabym na to, że Natalka przyjdzie. Ostatnio naprawdę za dużo wrażeń. Zaczęło się od tego nieszczęsnego balu, ten mecz, to wszystko, sytuacja z Agatą. Nie zdziw się, jak nie przyjdzie. Wiem, ale jesteś jej najlepszą przyjaciółką. Może ty spróbujesz ją przekonać. Spróbuję, ale nie mogę nic ci obiecać. Tak bardzo bym chciał, żeby było jak dawniej, żeby wszyscy się przyjaźnili, żeby nikt się ze sobą nie kłócił. Może moje urodziny spowodują, że wszystko będzie tak jak dawniej. Albo znowu będzie jedna wielka afera. Dzień dobry! O, witam cię, młoda damo. Czego dzisiaj potrzebujesz? Mam do zrobienia kilka zakupów dla mamy. Poprosiła mnie o kilogram ziemniaków, 3 pomidory, pół kilograma truskawek i może jeszcze borówki. Jasne, robi się. Bardzo proszę, wszystko świeże. Zapraszamy jutro po nową dostawę owoców i warzyw. Och, jak miło mieć taki targ blisko domu. Dziękuję. Nie wiem, czy zdołam to wszystko donieść do domu. Jakie pyszne. Kto to znowu? Halo? O, tak, kochana, zapomniałam. Przepraszam, mama wysłała mnie na zakupy, na targ. Zaraz będę. O nie. Zapomniałam o Poli. Mamo, mamo, ja tylko ci zostawię zakupy. Zapomniałam zupełnie o spotkaniu z Polą. Jasne, kochanie, kupiłaś wszystko? Tak, mamo, muszę już lecieć. Pa, miłego dnia. Co ja mam z tymi dzieciakami? Gdzie ona tak długo jest? Hej, kochana, przepraszam za spóźnienie. No już myślałam, że mi kiszki marsza zagrają. Wiesz, jaka jestem głodna? Mogłaś sobie już zamówić jedzenie, przepraszam. Gdzieś ty się tak długo podziewała? Mówiłam ci, byłam na targu. Wiesz co, ja wcale nie jestem jakoś bardzo głodna, ale wezmę sobie coś do picia.
Jak to nie jesteś głodna? Powinnaś już zjeść obiad. Ach, najadłam się borówek wracając z targu. Widzę, że już masz trochę lepszy humor. Tak, tak, już lepiej. Ech, mam nadzieję, że nie będzie za dużo konfrontacji. To wszystko minie. Może wszyscy przestaną w końcu o mnie gadać. Wiesz, bo muszę ci coś powiedzieć. Ale może najpierw zamówmy. Dzień dobry, czy mogę już przyjąć zamówienie? Tak, ja poproszę makaron z pesto. Ty na pewno nic nie chcesz? Nie, ja tylko poproszę wodę. Dobrze, już zapisuję. Makaron z pesto i woda. Robi się. Bardzo proszę, smacznego. Och, super, dzięki. No i dla pani jeszcze woda. Bardzo dziękuję. No dobra, mów, co tam masz do powiedzenia? No bo spotkałam się z Mateuszem i rozmawialiśmy chwilę o tobie. No nie, znowu ten temat. Jestem już tym naprawdę zmęczona. Wiesz co, sprawa jest dosyć poważna, bo on kazał mi przekazać zaproszenie dla ciebie. Jakie znowu zaproszenie? Jego rodzice w ramach prezentu organizują mu urodziny w aquaparku. Och, jeszcze czego? Nic na to nie poradzę. Kazał mi przekazać, żebym ci powiedziała, że bardzo by chciał, żebyśmy przyszły na nie razem. Sama nie wiem. No jeszcze mi powiedz, że Agata też będzie. Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że Mateusz chciałby, żeby wszyscy się pogodzili. Myślę, że powinnyśmy iść na te urodziny. No pomyślę, kiedy to? Dzisiaj. No chyba zwariowałaś. Wcale nie. Powiedział mi o tym jakąś godzinę temu. Nie wiem, czy to taki spontan, czy może nie wiedział, czy chce nas zaprosić. Dobre sobie, ja nigdzie nie idę. Ale ten twój makaron pysznie wygląda. Teraz chyba żałuję, że nie zamówiłam. A idź, ja jestem głodna. Zjem wszystko. Co to za wibracja? Chyba dostałaś SMS-a. To Mateusz. Co napisał? Czytaj. Cześć Natalko, chciałbym bardzo zaprosić Cię na moje urodziny, które odbędą się dzisiaj w aquaparku o 17:00. Proszę, przyjdź, 3 kropki. Widzisz, bardzo mu zależy. Koniecznie musimy iść. No i co ja mam mu teraz odpisać? Jak to co? Że będziemy. Może zapytam, czy będzie Agata. Daj spokój. Znowu się chłopak niepotrzebnie będzie denerwował. Po prostu idziemy. No to w aquaparku? O matko, to trzeba ogarnąć jakiś strój kąpielowy. Ja mam tylko jakiś stary. Ogarniemy. Zjedzone, wypite? Lecimy. Mamy mało czasu. Jesteś naprawdę szalona.
Wypłacę tylko jeszcze pieniądze na zakupy i możemy lecieć. Dobra, mam. Możemy śmigać do galerii. I jak, i jak? Przebrałaś się już? Już, chwila, moment. Co tak długo? Już. Jak ci się podoba ten w kropki? No, powiem ci, że jest okej, ale przymierz jeszcze ten drugi. Dobra. Ej, ten jest genialny! Też mi się podobają te chmurki. To co, ty jesteś gotowa, czas na mnie. Do moich blond włosów chyba najlepiej pasuje ten żółty w kropki, którego ty nie chciałaś. Co myślisz? Ej, jest świetny! Dobra, to możemy uznać, że jesteśmy gotowe. Też tak uważam. Napiszę tylko mamie SMS-a, że wrócę dzisiaj trochę później. Napisz jej jeszcze, że mój tata po nas przyjedzie. Super, dzięki. Na pewno będzie spokojniejsza. Ja myślałam o tym, żeby kupić mu jakąś książkę czy coś. A tutaj, w tym sklepie z elektroniką, na pewno będzie drogo. Podsłyszałam, jak ostatnio gadał ze swoim kumplem, że chciałby wymienić swoje słuchawki. Pomyślałam też, że może po prostu złożymy się na jeden prezent. W sumie masz rację, z książki może by się nie ucieszył. Chodź, chodź, w sklepie pracuje moja kuzynka, na pewno da nam jakąś fajną zniżkę. O, nie miałam pojęcia. Dzień dobry. Cześć. Cześć dziewczyny, w czym mogę wam pomóc? Marta, idziemy dzisiaj na urodziny do kolegi z klasy. Ostatnio podsłyszałam, że rozmawiał o jakichś nowych słuchawkach. Chciałybyśmy mu je kupić w ramach prezentu. O, to musi być jakiś ważny kolega, że chcecie kupić mu tak drogi prezent. Dziś mówiłam ci. Ile macie kasy, dziewczyny? No powiedzmy maksymalnie 200 złotych. No ewentualnie 250. Dobra, zobaczę, co da się zrobić. Poczekajcie. Zapewne była mowa o tych gamingowych. Tak, tak, to z pewnością chodziło o te. No słuchajcie dziewczyny, one kosztują 300 zł, ale mamy teraz rabat 20% plus dołożę wam jakąś zniżkę, niech będzie 250. Super, jesteś kochana. Ekstra, na pewno się ucieszy. Wow, jak świetnie grają. Ej, pokaż, pokaż. Wow, super. No dziewczyny, tylko uważajcie, żebyście ich nie zepsuły, zanim je mu dacie. Dobra, jesteśmy gotowe, możemy już iść. O, teraz taka podekscytowana, a jeszcze przed chwilą nie chciała. Miałaś genialny pomysł z tym prezentem. Proszę leżeć spokojnie i się nie ruszać. Jeszcze chwilę i zaraz kończymy. Tak, tak.
Może pani powoli wstać, ja sprawdzę wyniki. Tak, wszystko się zgadza. I co mi jest, panie doktorze? Przez ten upadek miała pani delikatne wstrząśnienie mózgu. Musi pani bardzo dużo odpoczywać. Jak to odpoczywać? Nie mogę iść do szkoły? Muszę leżeć w łóżku? Nie wiem, jak pani rozumie słowo odpoczynek, ale tak, proszę jak najmniej się ruszać, nie dźwigać, oszczędzać głowę, nie schylać się i tak dalej, i tak dalej. Panie doktorze, są wakacje! Jeśli chce pani być w pełni zdrowa i nie chce mieć pani powikłań, to proszę się mnie słuchać. Jeszcze zrobimy opatrunek na głowę. Jak ja wyglądam? Proszę przyjechać jutro na zmianę opatrunku. To wszystko. Do widzenia. I co? Tak mam jechać na urodziny Mateusza? Teraz to ja będę pośmiewiskiem. Karma do mnie wróciła. Jak tu pięknie! Goście Mateusza z pewnością będą się świetnie bawić. Wszystko przygotowane. Tort, dekoracje, balony, czapeczki dla gości. Jestem bardzo ciekawa, czy przyjdą obie dziewczyny. Natalka z pewnością kupiła sobie nawet strój na tą okazję. Ale co z Agatą? Czy przyjdzie z urazem głowy, wstrząśnieniem mózgu? Czy będzie bała się, że teraz ona zostanie pośmiewiskiem? Nie mogę się doczekać rozwoju sytuacji. Mam nadzieję, że wy też. Musicie koniecznie przyjść do nas i zobaczyć następny odcinek, w którym to zobaczymy wielką imprezę urodzinową w aquaparku.